Dzień dobry, nazywam się Sylwia Cuper, witam w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej w Wiskitkach i zapraszam Państwa na prelekcję z okazji Dnia Kobiet pod tytułem Motyw kobiety w literaturze na przestrzeni wieków. Kobieta od zawsze była obecna w literaturze, zmieniały się tylko jej role i sposób ukazywania. Znamy przecież bohaterki jako żony, matki, kochanki, narzeczone, kobiety szczęśliwe i te, które szczęścia zaznać nie mogły. Trudno byłoby stworzyć kompletny katalog kobiecych postaci literackich, ale prześledźmy, jak były one ukazywane na przestrzeni wieków. Role kobiety są rozmaite, zarówno w literaturze, jak i w życiu. Co więcej, kobieta odgrywa kilka ról życiowych, nie ograniczając się do jednej pozycji w świecie i w rzeczywistości. W Starym Testamencie Ewa, jako pierwsza kobieta stworzona z żebra Adama, dzieli radosne chwile z mężczyzną w raju. Niestety ulega namowom węża i sprowadza na siebie i Adama karę, wygnanie z raju. Mitologia zaś przedstawia cały katalog kobiecych postaci. Jest wśród nich bogini i królowa niebios Hera, bogini miłości Afrodyta, Demeter, bogini płodności, Atena, bogini pokoju i wojny, czy piękna Helena, z powodu której wybuchła wojna trojańska. Najwybitniejsi polscy pisarze również w swojej twórczości wykorzystywali motyw kobiety. I tak na przykład Ignacy Krasicki w Żonie modnej bohaterką satyry czyni młodą kobietę, która bezkrytycznie i w każdej dziedzinie życia kieruje się panującą modą francuską. Za pomocą tej roli kobiecej autor z ironią i dowcipem ośmiesza modne, ale niewłaściwe zachowania młodych szlachcianek. Adam Mickiewicz zaś w swojej twórczości wielokrotnie i w różnoraki sposób wykorzystywał motyw kobiecy. W balladzie pod tytułem Świtezianka tytułowa bohaterka to młoda dziewczyna, której nikt nie zna w okolicy. Jest tajemniczą nimfą wodną, która kusi młodego strzelca i wystawia jego wierność na próbę. Za niedotrzymanie obietnicy okrutnie karze niewiernego kochanka. W Panu Tadeuszu natomiast mamy zestawione dwie role kobiece: młodziutkiej Zosi i dojrzałej Telimeny. Zosia to niewinne i bezpretensjonalne dziewczę, którego policzki regularnie oblewa rumieniec wstydu, zwłaszcza w odpowiedzi na zaloty Tadeusza.
Przeciwieństwem tej nieśmiałej istoty jest uwodzicielska Telimena, która celowo i świadomie zwraca na siebie uwagę, chcąc wzbudzić swoją osobą zainteresowanie. W nieco innej kreacji Adam Mickiewicz ukazał Emilię Plater w utworze pod tytułem Śmierć pułkownika. Heroizacja bohaterki służy upodobnieniu jej śmierci do śmierci średniowiecznych rycerzy. Emilia Plater, kobieta, pułkownik, umiera za ojczyznę. A poeta poprzez tę śmierć podkreśla najważniejsze wartości dla Polaków, jakimi są Bóg, honor i ojczyzna. Epoka pozytywizmu przyniosła nieco inne wizerunki kobiet w literaturze. Ze zmianą epoki nadchodziła zmiana światopoglądu. Eliza Orzeszkowa w powieści Nad Niemnem w doskonały sposób prezentuje nowy model wizerunku kobiety. Ukazuje ona swoją bohaterkę, Justynę Orzelską, jako idealistkę pracy, odrzucającą wygodne życie na salonach i małżeństwo z arystokratą, a decydującą się związać ze zubożałym szlachcicem Janem Bohatyrowiczem. W literaturze współczesnej motyw kobiety również jest wykorzystywany w różnoraki sposób. Jedno jest pewne, kobieta, mimo zmieniających się trendów, nigdy nie powinna pozbawiać siebie cech, które są jej przypisane. Dlatego, celebrując Dzień Kobiet, obchodzony 8 marca, pamiętajmy o swoich wartościach i ceńmy to, co w nas kobietach jest istotne, a czego mężczyźni nie mogą mieć. W tym celu zachęcam do lektury książek ukazujących ikony współczesnych kobiet różnych profesji. Aby nie zdradzać szczegółów, a zachęcić do czytania, zaprezentuję kilka tytułów, do których warto zajrzeć i miło spędzić czas z literaturą kobiecą. Michalina Wisłocka, Sztuka kochania gorszycielki. Kobiety, które wstrząsnęły światem mody. Steczkowscy, Osobista biografia rodziny. Danuta Szaflarska i jej czas. Osiecka, Nikomu nie żal pięknych kobiet. Kobiety nieidealne.
Serce z kamienia, czy też bardzo wartościowa książka kardynała Stefana Wyszyńskiego o godności kobiety, którą polecam każdej kobiecie niezależnie od wieku. Na koniec dla wszystkich pań zamiast życzeń ode mnie wiersz Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego pod tytułem Dzień Kobiet. Dzień 8 marca to kobiece święto. Są uprzejmości, toasty, prezenty. Każdy kwiat wręcza z twarzą uśmiechniętą, choć zwykle bywa zły i nadęty. Schodzą się goście, składają życzenia, solenizantka także uśmiechnięta. Lecz chcę zapytać, tak dla przypomnienia, czy o kobietach ktoś zwykle pamięta? Że ostatnie spać idą, a pierwsze się budzą, że wciąż pracują od świtu do zmroku, że nieustannie dla swoich się trudzą, a zauważane są raz w roku. Dziękuję.